Witam, w dzisiejszym tutorialu przedstawię, jak stworzyć sobie pomoc do modelowania aut. Klikamy w widok Perspective, Alt i W powiększamy sobie. I teraz tworzymy plane'a. Tutaj będziemy mieli pierwszego plane'a. Długość i szerokość jest na razie nieważna. Obracamy go o 90 stopni, tylko Ctrl Z. Musimy zaznaczyć przyciąganie kątów. Teraz co 5 stopni chyba. Tak, co 5 stopni, tutaj można to ustawić, będzie nam obracać tego plane'a. No i akurat obrócimy sobie go 90 stopni. Z jednej strony jest cały czarny, z drugiej jest kolor. Chcielibyśmy, żeby z tej strony był przeźroczysty. No musimy w jego właściwości zaznaczyć backface cal. Zaznaczamy. OK, teraz jest przeźroczysty z jednej strony. Klikamy przesuwanie. Wszędzie wpisujemy 0, 0, 0. OK, dobra. Przed nagraniem filmiku przygotowałem sobie obrazki, które będę nakładał. Klikamy tutaj w narzędzia, Asset Browser. To są te obrazki. Tutaj na razie mamy widok od boku, więc weźmiemy bok. Bok, musimy sprawdzić jego właściwości. 503 na 170. I tak wpiszemy w tym planie. 503 na 170. 503 na 170. Jeżeli w taki sposób to zrobimy, to wszystkie obrazki, które pocięliśmy w Photoshopie czy bądź w innym programie, będą idealnie proporcjonalne. Blueprinty można ściągnąć z różnych stron. Polecam poszukać w Google'ach. Dobra, to ten już mamy. I teraz możemy włączyć sobie materiały. Klikamy M. Włączamy przeglądarkę obrazków. Tutaj ją mam. I przeciągamy bok na pierwszy materiał. Dobra, damy na razie na pasek. Nakładamy materiał. Oj, zrobił się nam do góry nogami. No i co teraz możemy zrobić? A może to ja mam do góry nogami to? Nie. No i jeżeli mamy go do góry nogami, no to chcielibyśmy go na pewno obrócić. Więc najłatwiejszym sposobem byłoby użycie funkcji mirror. A przykręcimy go. A nie tu, nie tu. O tak. Ok, tak. Ładnie przekręciliśmy. Teraz z shiftem zaznaczamy obrót i z shiftem przekręcamy kolejne 90 stopni. 90 stopni. Ok. I to będzie przód.
Zobaczymy teraz. A i tutaj to mam. Tu nasz przód jest, właściwości. 230 na 170. Ok, no to tak wpiszemy. 230, 230. I mamy przód. No tutaj możemy wpisać po jednym segmencie jednym, żeby nam później w taki sposób, będziemy F4 nacisnąłem, a teraz akurat mamy ładnie niedzielone obrazki. No i tutaj jeszcze raz włączamy M, materiały, tutaj przeciągamy, zaznaczamy drugi materiał, przeciągamy mu przód. Ok, mamy przód, zaznaczamy, nakładamy. Oj, i co teraz? No nie widzimy materiału. Żeby materiał nam się pokazał tutaj w tym perspective, musimy zaznaczyć to. Ten sześcian biało-niebieski, w kratkę biało-niebieską. Ej, nie ten materiał, przepraszam. Tutaj jest, widać. Ok, mamy już tutaj. Teraz musimy zrobić tył. No to znowu bierzemy sobie to, obracamy o 180 stopni. Z shiftem oczywiście, kopiujemy, copy, zaznaczamy. No i przeciągamy. Przeciągamy. Tu. Tak może to jest dziwne, ale przód mamy tutaj z tyłu, a tył będziemy mieli z przodu. No, robię to po to, ponieważ jak będziemy modelować przód, to będziemy patrzeć z tej perspektywy. I teraz widzimy przód, prawda? A jeżeli będziemy modelować tył, no to tył musi być tutaj, żebyśmy go widzieli. Zaraz zobaczymy. Teraz tył. Właściwości tyłu. 231 na 169. 231. 231 na 160, 169. Ok. O, jest w pozycji tutaj 0, 0. I tu tak samo 0, 0. No to znaczy, że są dokładnie na środku tego plane'u. Ten plane możemy przesunąć, on nam w niczym nie będzie przeszkadzał, gdy go przesuniemy. No i teraz ostatni zrobimy, czyli widok od góry, widok od góry.
501 na 231. 501 na 231. 501 na 231. Zerujemy. 0, 0, 0. M. Przeglądarka. Nakładamy tu materiał. Ej, widzę, że tu jeszcze tyłu nie nałożyłem. No to tu zaznaczymy. Tył. Ok. Tutaj nałożymy tył. A tu górę. G możemy schować siatkę. No i już mamy przygotowany blueprint auta. Możemy to zniżyć teraz. Teraz tak, Alt i W, no wszystko fajnie, no ale co, nie widzimy tutaj teraz tego auta. Musimy zaznaczyć smooth plus highlights. Tutaj, tutaj, tutaj. Wszędzie możemy nacisnąć G, żeby wyłączyć siatkę. Ale tutaj nie będzie front, tu może być back. Back akurat. No tu odwrotnie porobiłem, więc back faktycznie jest tutaj mam z boku, a left praktycznie jest z przodu. Trochę się poprzekręcało, no ale nieważne, to jest nieważne. Teraz złapiemy te wszystkie plane'y, klikamy prawym właściwości, Show Frozen in Gray, odznaczamy to, OK. I teraz Freeze Selection i już nie możemy tego zaznaczyć. I teraz możemy zacząć nasze modelowanie auta. Stawiamy sobie jakiegoś boksa. No i można zacząć modelować. No nie będę w tym tutorialu pokazywał, jak modelować auta. Pokazałem, jak przygotować sobie obrazki referencyjne. W dzisiejszym tutorialu to by było na tyle.